Chciałbym was zaprosić do czasów, żebyśmy pamięcią wrócili albo pamięcią to, co przeczytaliśmy w Księdze Wyjścia, do czasów Mojżesza, kiedy Mojżesz spotkał Boga. Udało mu się zobaczyć Go, ale tylko jego plecy. A wszyscy właściwie w tamtej czasie, jak zobaczyli Mojżesza, to ten zasłaniali się wręcz, bo po prostu tak jaśniał Mojżesz, bo zobaczył plecy Boga. Ale czy ktoś jeszcze zobaczył przynajmniej plecy Boga? No zapraszam was do Ewangelii na początek Łukasza i dwudziesty trzeci rozdział, dwudziesty szósty werset. Gdy go prowadzili, schwytali niejakiego Szymona Cyrenejczyka, który szedł z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go poniósł za Jezusem. Myślicie, czy Szymon z tego powodu był zadowolony, że zobaczył plecy przyszłego swojego Pana? Raczej był wściekły, jak piszemy, szedł z pola. Pochodził z, z Cyreny, to jest miejsce w Libii, do tej pory zresztą istniejące. Przyjechał na święto Paschy do Jerozolimy. Szedł z pola, czyli po prostu w mieście nie było prawdopodobnie noclegu, więc gdzieś tam w namiocie na, w okolicach miasta nocował i wszedł do, do świątyni prawdopodobnie. I nagle żołnierz rzymski go mówi: masz tutaj stanąć i dźwigać, bo ten skazaniec nie daje sobie rady. I masz nieść krzyż. Czy on niósł krzyż, to już mniej ważne, ale mógł nieść pal, tak? Ponieważ Rzymianie mieli taki zwyczaj, że również nosili na przykład poprzeczkę, a pal ten główny stojący był wbity. Ale gdyby określić wagę, to ten sam jeden pal na przykład poprzeczny miał przynajmniej metr osiemdziesiąt długości i ważył powyżej trzydziestu kilogramów. Gdyby niósł sam krzyż, to ten główny pal stojący był minimum dwa czterdzieści długi, a cały krzyż ważył ponad sto trzydzieści kilogramów.
Zastanówmy się, czy my byśmy byli w stanie to unieść. A Jezus zbity, skatowany i kazali mu nieść. Te, nawet te trzydzieści kilogramów to był dla niego tak potworny wysiłek, że, że on już nie miał siły. Więc Rzymianie wzięli co? Szymona. Dlaczego? Po pierwsze, prawdopodobnie był ciemniejszej karnacji. Nie był, więc od razu pewnie tenże oficer rzymski stwierdził, że nie jest obywatelem Rzymu, więc każdy nieobywatel Rzymu właściwie mógł zostać natychmiast powołany do różnych czynności. I nie miał prawa odmówić, bo inaczej mo- mogli go za- zabić. Więc wzięli takiego Cyrenejczyka i żeby niósł. I zobaczył plecy. Plecy Jezusa. No ale właściwie ta opowieść tu by się skończyła. Gdyby nie to, że w Ewangelii Mateusza w sprawozdaniu w dwudziestym siódmym rozdziale czytamy, że w trzydziestym drugim wersecie, że wychodząc spotkali pewnego człowieka, Cyrenejczyka, imieniem Szymon, jego przymusili, przymusili, aby ten. Czyli na pewno Szymon nie był, nie szedł dobrowolnie i nie niósł. Zapytajmy siebie, czy gdybyśmy dzisiaj spotkali Jezusa niosącego krzyż, bo mówimy, że Jezus jest naszym Panem, czy my byśmy się wyrwali i mówimy, nie, Jezu, to ty nie, to ja poniosę twój krzyż. Wziął krzyż. Niósł. Wściekły, zmęczony. On tu po co, inne, po co innego przyjechał. Miał spędzić święto Paschy. Dwa. Wyobraźcie sobie, że zakrwawione drzewo po skazańcu, tak naprawdę jeżeli był wierzącym Żydem albo prozelitą, to on nie mógł tego dnia później spożyć Paschy, bo dotykał nieczystego. A to jedyna taka uroczystość w roku. Przyjechał specjalnie po to. A tu co mu kazali? Nieść. I się okazuje, że tak naprawdę, aby przestrzegać prawa mojżeszowego, od tej pory właściwie już był nieczysty i nie mógł brać udziału w Paschy. Koszmarne. Przyjeżdżasz, wydajesz pieniądze, mówisz, że jesteś wierzący, a tu rujnują ci cały dzień, a właściwie rujnują ci kawałek życia. No i było można powiedzieć, no był, poszedł coś. Ale chyba nie do końca, bo co się z nim stało? No to zobaczmy w Ewangelii Marka.
I przymusili przechodzącego tamtędy niejakiego Szymona Cyrenejczyka, ojca, piętnaście dwadzieścia jeden, ojca Aleksandra i Rufusa, który szedł z pola, aby poniósł jego krzyż. Ewangelia Marka to tak naprawdę wspomnienia Piotra. Zobaczcie, że jest powiedziane, że Marek pisze, że tenże Szymon miał Aleksandra i Rufusa. Czyli był znany już, kiedy był pisana Ewangelia Marka, znany życiorys Szymona Cyrenejczyka. Wiedziano w zborze, że miał na imię, że miał synów, że miał syna Szymona, że, Aleksandra i że miał Rufusa. Z pozabiblijnych źródeł, można powiedzieć historycznych pierwszego kościoła, dowiadujemy się, że Rufus był wierzący i został skazany, powieszony za wiarę. O Aleksandrze nie za bardzo wiemy, ale wiemy, że wyjechał na głoszenie. A skąd możemy o tym wiedzieć? Kiedy czytamy w, Ewangel- w Dziejach Apostolskich w dziesiątym rozdziale, kiedy nastąpił rozłam u Żydów po y, głoszeniu u Korneliusza, jest powiedziane, że wierzący z, z Cyreny poszli wierzyć, y, poszli głosić poganom. Czyli wskazywałoby na tym, że wśród tych ludzi również był że tenże Szymon. Ten jeden dzień przymuszenia do pomocy Jezusowi, przymuszenia spowodował zmianę całego sposobu myślenia tego człowieka. Czasami się buntujemy, że jesteśmy do czegoś przymuszani. Czasami się buntujemy, że jesteśmy przymuszani do działania na rzecz naszego Pana. Czasem nie, ja się z tym nie zgadzam, to nie tak ma być, to inaczej. A czy zdajemy sobie sprawę z efektów tego przymuszenia? Jak się okazuje, Szymon Cyrenejczyk zobaczył plecy samego Pana. Ja myślę, że to wrażenie pozostało w nim do końca życia, skoro jego synowie zostali chrześcijanami. Skoro sam aktywnie zaczął głosić, zobaczył, kim jest Jezus. A jak na nas działa przymuszenie, które w jakiś sposób Jezus nas przymusza, Jego duch? Co my z tym przymuszeniem zrobimy? Czy się zbuntujemy? Czy powiemy, nie, ja się nie zgadzam na to. Czy ja jednak wezmę ten pal, ten krzyż i po- będę szedł. A może zobaczę plecy samego Pana.
I dla Szymona to była nagroda, że mógł zobaczyć swojego Zbawiciela plecy. Ja podejrzewam, że on chodził potem w zborze i opowiadał, to ja ten, który niósł krzyż Jezusa, kiedy go prowadzono na Golgotę. I to było dla niego niesamowite przeżycie. A co dla ciebie jest ważne? Ten czas, że przyszedłeś wypełnić jakieś prawo, czy to, że zostałeś przymuszony do tego, żeby być z Jezusem? To już sobie odpowiedzmy. Amen.